A ty, Szymon, mu nie oddawaj.
Masz nie lota, nie kryj.
Szymon, ty możesz w prawdziwym życiu go uderzyć.
No tak.
W sumie nie.
Czekaj. Jeszcze muszę swój kanał.
Ogłoszenie. Miejsce w eku. Trzeba mieć. Dobra, dawaj te klucze.
O, live'a mam już, dobra. Słychać mnie nawet. Dobra, jestem jako jedyny na moim multiaku. Dobra. O Jezu, ale lagi. Muszę sobie zmniejszyć ustawienia. Chunków 8. Tu tak naprawdę 7 dam.
Siekierka. Ej, ej, Michael mnie uderzył. Mam
Michael!
Prosił się.
Dawaj mu perma.
Prosił się.
Full dojazd.
Nie marchewkowy miecz.
Po co ty to zrzucasz, jak nikogo nie ma? Marnujesz tylko dripstone'y.
No bo Jezu, mam małe FPS i sprawdzam, jakbym to robił na takich FPS-ach.
Dobra, Wiktor, tepaj.
Nudzi mi się, zaraz walnę Michaela z tego.
Czekaj.
Z siekierki Grincha.
Pokazuj FPS włączone. Autozapis co 45 sekund.
No to gdzie
Muszę sobie swoją rozdzielczość dać.
Michael mnie pacnął, więc ja jego, ale z ołówka.
Dobra, jak załówka to dobra.
On mnie raz, a ja go wkurzam. Michael, co nie może mnie bić.
Ej, dobra, mam więcej FPS-ów na takiej rozdzielczości. Mogę na takiej grać. Tylko muszę mega interfejs zmniejszyć. Dobra, dwa może być.
No nie ma tak.
Kto jest w trapie?
Ty. Michael mnie pacnął.
<laughs>
I a
Chcesz to masz króliczek z miecza.
kar.
Dobra. Na razie się nikt nie tepa.
A chciał Grincha?
Bo to widać na tym.
Idę na chuj.
Tak? Siekierka Grincha na...
Co?
A! No, widać na... Weź na czacie, zobacz i jest, że widać, że użyłeś siekierki Grincha na Piteksie. Biedny Michael jest terroryzowany.
No zostawcie się, bo was obu zabiję. I nie oddam itemów. I nie dam nikomu.
On
Bo to nie.
Ale tu? No to pisz na tym zasranym czacie.
Disorek jest. Ja chyba do Disorka się tepam.
Po co on zabije nas?
Nie, bo on może cię... On bije typu.
Właśnie mnie nie bije.
Co powiesz o nas?
Gówno. <laughs>
O ty mały.
Tepnąłem się męce.
Męcen, co ty pieprzysz?
Tepnąłem się męce. Dobra, Wiktor, pisz na tym czacie, Bobek.
Za wysoką jeszcze mam tą rozdzielczość.
No.
Taka. Jeszcze trochę.
No pisz.
Męcen.
Muszę ustawić odpowiednią rozdzielczość.
Bo go Tusk dojedzie. Na Bedwarsach.
O ty, Tusku. Chyba tylko nienawidzę.
Ciumkaj Dripstone, bro. Dobra, mi spada wszystko.
Dobra. Powinno teraz być git z FPS-ami, ale na live nie powinno być git. Ja chyba...
No Wiktor, nie słuchaj.
Nikt nie chce na mojego live'a wbić.
Nie wal tymi Dripstone'ami. Sypka mać.
Czumka i loczki.
Ciumkaj.
Dobra, pisz, no.
Zaraz.
Ujków ma. Patrz, Michael. Widzisz to? U siebie, tak?
Czekaj.
O.
Daj mi chwilę.
Pizdy cię.
Czekajcie. Dobra, już, już. Dobra. Piszę. Gorzej z rozdzielczością na tym, na live'ie.
On nie bije, on nie bije, on nie bije.
No bo ty mnie walnęłeś z tego pieprzonego ołówka.
No zostawcie się, bo zaraz obu pozabijam.
No on ma do mnie problem.
A nie, Michaela tylko zabija.
On ma do mnie problem, jak mi bije.
Michaela tylko zabija.
O! Przydał mi się!
No Wiktor, możesz tepać.
No nie bijcie się tam.
Kogoś.
No tepam. A jak nikt nie chce?
A to ty chcesz może.
Nikt się nie tepa, a on... Tepaj, gadaj.
Dobra, Szymon, ochotnik.
Dobra, Szymon tester, bo ulepszyliśmy tego trapa.
Cicho, ja patrzę. Ha.
Ulepszyliśmy tego trapa, Szymon tester. Szymon TPA, bo tester.
Czekaj chwilkę, ja chcę zobaczyć coś, bo ja jestem tam.
Tester.
20 popięki
Ja pierdolę.
skarbów. Aha, za 10 koła.
O, ja pierdolę.
Gdzie to jest następna strona?
Tester.
Tester.
Ej, tu nie ma.
Tester.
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 Tester. No tester.
O Jezu, jaka rozdzielczość. Bez kitu do wakacyjne dostałem.
Klucze do wakacyjnej skrzyni.
Ja do magazynów sobie włączę, w ten daję. Czekaj, jak to na filmie wygląda ta rozdzielczość?
Weź tani.
No dobra, Szymon tester, leć!
No ja wysłałam prośbę o teleportację.
Już chwila, bo mam do dupy rozdzielczość.
No Wiktor przyjdzie.
Już biorę. Dobra, TP accept, all.
No ja nie mogę. Ja nie mogę, blady.
I czekaj, Szymon, jeszcze nie wskakuj.
Nie lota.
O dobra, lecisz.
Działa, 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 działa. No ma... Ej, działa! Zostawcie, zostawcie, zostawcie. Ej, to bardzo dobrze działa.
<laughs>
Nie bij mnie, Michael.
Michael, nie bij, bo dostajesz perma.
Nie bij mnie, idioto.
Ile ja ci zadaję, patrz! Na jednego serduszka. Pół serduszka mu zadaję.
Aha, wydepałem to.
Ja biorę.
Ej, nie da się prawie z tego wydepać.
No wytepaj się tam!
Jak nie ma te... Jak jest ten kolec? Jak jest ten... Nie da się wydepać, bro.
A gdzie tam kolesie są duże?
To tepaj się na swoje miejsce.
Kolca nie ma, no, bro.
Tepaj się na swoje miejsce.
O, chyba nie potrafię.
O, jestem.
Czekajcie.
Bro, ty dużo zadajesz, a jak ja jeszcze strzelę z siekiery Grincha, to on pójdzie na parę hitów.
Ja?
Ja.
Ja?
Ja.
Ja, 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 ja.
Ja. Ja. Ile ty masz?
Każdy strzela z siekiery
Ile ty masz?
Wiktor, kto i...
Grincha. We dwójkę strzelacie z siekiery Grincha.
Wiktor, ja... Ja nie mam, Wiktor, ja mam ołówek. Wiktor, pisz, kto da, kto i ty da TPA i D, i DC. I zabij tak go zrobiłem.
Jak się ustawia tutaj set home?
Home. Ukośnik home.
To DCTP. Pisz kto DCTP.
Zaraz.
Zostawiamy. Spa.
Ale pamiętajcie, Disorka nie tepamy.
No bo on nas łatwo pozabija, bro.
No tak, a po pierwsze to jest mój kolega. Możecie, marzenie
I ty masz kolegów.
Mam dokładnie FPS-ów
K I.
14.
Wakacje, idę na wakacje, bo mam skrzynkę.
O, 6 na...
Kolejny Kejal?
Nie mam.
Ile masz?
Italo disco, una sensisto, is prosta le rotte. Te proste disco, Italo disco, Italo disco, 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 ro, ro, disco, disco, rotto, disco, disco, rotto, a disco, disco, rotto, ro, disco, disco, rotto, ro, disco, disco, ti, ti, teristo, Italo.
Ile typów jest?
Ja.